Mirosław Riedel, witam i zapraszam na Meteo Podróże, a dziś gościmy w Rytwianach. Ta niewielka miejscowość w województwie świętokrzyskim charakteryzuje się przepiękną przyrodą, ale także zabytkami ludowego budownictwa gospodarczego, mieszkalnego i sakralnego. Zanim pokażemy Państwu te przepiękne okolice, zobaczmy, jaka jutro będzie pogoda w całym kraju. A tutaj słonecznie, w drugiej części dnia mogą pojawić się niewielkie chmury frontu atmosferycznego w województwie małopolskim i śląskim oraz na krańcach zachodnich naszego kraju. W województwie wielkopolskim niewielkie zachmurzenie, ale z tych chmur nie będzie padać ani nie będzie grzmieć. 27 stopni w Gdańsku, tam najchłodniej, 29 stopni w Łodzi, Kielcach, Katowicach, 30 stopni jutro będzie dominować w niemalże całym kraju, bo tyle stopni w Olsztynie, Białymstoku, Warszawie, Lublinie, Rzeszowie, Wrocławiu i Zielonej Górze. Najcieplejszymi miejscowościami w dniu jutrzejszym będą Bydgoszcz i Poznań, gdzie termometry wskażą 31 stopni powyżej zera. Biometr obojętny, ciśnienie w Katowicach w południe będzie wynosić 1013 hektopaskali i będzie się wahać. A my teraz zobaczmy, jak urokliwe miejsca można spotkać, można odnaleźć w Rytwianach. A o tym najpiękniejszym zakątku w województwie świętokrzyskim porozmawiam z wójtem gminy, panem Grzegorzem Forkasiewiczem. Rzeczywiście w Rytwianach można znaleźć odskocznię od tych wszystkich hałaśliwych chwil dnia codziennego, od tych głośnych miast i tutaj naładować swoje akumulatory i rzeczywiście się zrelaksować, wyciszyć.
No, w pełni zgadzam się z tą opinią. Gminę Rytwiany można uznać za takie właśnie miejsce oazy ciszy, spokoju, warunki geograficzne, również przyrodnicze wskazują, że nasza gmina taką jest. Nie tylko zabytki, ale również miejsca ciekawe przyrodnicze, rezerwat Dziki Staw, Staszowsko-Jeleniowski Obszar Chronionego Krajobrazu. To są miejsca, które osoby chcące spędzić czas wolny w ciszy, spokoju mogą zdecydowanie odwiedzić. Gmina Rytwiany posiada dużą ilość zabytków, a ich takim największym, najpiękniejszym, można powiedzieć sztandarowym zabytkiem gminy Rytwiany jest właśnie dawny klasztor pokamedulski, gdzie się znajdujemy. Mamy również ruiny gotyckiego zamku. Staramy się w chwili obecnej, prowadząc projekt rewitalizacji tego obszaru, udostępnić go szerszej rzeszy turystów zwiedzających. Mam nadzieję, że już od połowy lipca.
Również motolotniarzy to jest jedna z form aktywnego wypoczynku dla tej specyficznej grupy odbiorców tego rodzaju spędzania czasu wolnego. Stowarzyszenie Lotnicze imienia Mieczysława Marcinkowskiego prowadzi taką działalność na jedynym lotnisku w powiecie staszowskim, które znajduje się właśnie w Rytwianach. Bardzo ciekawym zabytkiem ziemi rytwiańskiej jest kościół, modrzewiowy kościółek w Strzegomiu, kościół z XIV wieku. Wiąże się z nim dosyć ciekawa legenda, ale ja mam nadzieję, że później już gospodarz tego miejsca Państwu troszkę więcej o tym miejscu opowie.
Panie wójcie, po tych atrakcjach dla ducha, kiedy ciało poczuje się głodne, również Rytwiany mają coś specjalnego.
A konkretnie gospodarstwo rybackie, które oferuje szeroką gamę karpi hodowlanych i innych ryb, z uwzględnieniem potrawy regionalnej wytwarzanej w tym gospodarstwie karpia wędzonego, rytwiańskiego karpia wędzonego. Spokojnie i odpowiedzialnie mogę Państwu polecić jego bardzo dobre walory smakowe.
Myślę, że lepiej bym nie zapowiedział kolejnych meteopodróży, które tuż po głównym wydaniu Silesia Informacji około 20:20. Wtedy pokażemy Państwu tę zabudowę, która jest za nami, czyli Pokamedulski Zespół Sakralny. A moim Państwa gościem był wójt gminy Rytwiany, pan Grzegorz Forkasiewicz. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.